Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Marcin. Miałem problem, jak wiecie, z rybią ospią, osp, z ospą rybią. No i nareszcie się jej pozbyłem. Ucierpiało mi trochę rybek, ucierpiało mi trochę roślinek. Zaraz Wam powiem jakie i jakie rybki. No ale cóż, zadowolony jestem, że udało mi się tym ichtio zwalczyć tą ospie. Rybie, rybki są, rybki są bardzo zadowolone z tego. Już pływają sobie, hasają. Jak widać, jest wszystko ok, nie mają żadnych kropek. Na szczęście, na szczęście się pozbyłem tego dziadostwa. Jeżeli chodzi o straty, no straty miałem takie, że były to sześć neonków wpadło mi. Na moje nieszczęście moja ulubiona rybka, czyli Ramireza, samiczka, padła mi, gdzie miała ikrę i no, zdechła. Samiec gupika mi padł, samica gupika mi padła i jeden neonek. Resztę ryb były w, są ura, resztę ryb są, dobrze się czują, są uratowane. Jeden neonek ma tam poszczępione płetwy, ale pływa, nie ma już kropeczek, te płetwy zapewne mu odrosną. <clears throat> Po jakimś tam czasie się odrosną i, i, i będzie to, yy, będzie to, będzie to już super. Jeżeli chodzi o te neonki, to były wszystkie, wszystkie neonki czerwone, neonki Iniesta przetrwały, czyli te neonki czerwone albo były mocniej zaatakowane, albo po prostu były, są mniej wrażliwe, to znaczy mniej wrażliwe, są delikatniejsze, tak może powiem. No to takie straty. Jeżeli chodzi o roślinki, to straty są no, kolosalne, bo to jest... Te ichtio mi zniszczyło praktycznie całego nurzańca. Tutaj poprzesadzałem już troszkę. Tam z tyłu za tym wazonem, z tym, tym korzeniem, z tymi anubiasami było, były nurzańce, no i one w ogóle po prostu nie rosły. One gniły od spodu, od, od podawania. Na samym początku, jak nie podawałem tego ichtio, to, to było wszystko ok, one tam delikatnie sobie rosły do góry, puszczały nowe pędy. No a teraz ym, po, po tym leczeniu, po tym dawkowaniu tego ichtio, z tamtej strony musiałem te nurzańce, musiałem, no tam nic nie było, nic nie zostało, po prostu same, same, same pognite pędy i dlatego tam jest tylko ten, ta, ta duża ta roślinka.
Powkładana. Ym, anubiasy się trzymają dobrze, są to twarde rośliny, tam troszkę glonów na nich mam, ale to tym się nie przejmuję. Pal licho te glony, niech sobie będą troszkę. Yy, potem będę nim, potem będę się bawił, potem się będę męczył z tymi glonami trochę, będę je zwalczał, ale tych glonów nie ma aż tak dużo, żeby się martwić tym. No i z tej strony, jak widzicie, zobaczcie, co się dzieje, z noże, co się stało z tym nurzańcem. Tam on, on cały jest pognity po prostu, cały jest pognity, nic nie chce iść mi do góry. Yy, podawałem C O dwa i też nie pomaga. No zobaczcie, gnije mi, gniją mi pędy, nie wiem, czy to będzie widać, ochwyciło mi ostrość. Gniją, gniją mi pędy od dołu, a i reszt-, resztę się wy... No wychodzi wszystko i no i pal licho z tym nurzańcem. Tak to wygląda. Niektóre pędy, które są trwalsze, no tam puszczają, no ale zobaczcie, co się dzieje, widzicie? Wszystko opada, gnije to wszystko. Na razie zostawię, zobaczę, kupię te pałeczki, y, z tym nawozem, bo niczym nie nawożę, jedynie co to było te C O dwa nawożone, ale to, y, y, już mi się skończyło, będę musiał robić te C O dwa. Znowu bimbrownię sobie zrobić. E, zresztą tak to wygląda. Jak widzicie, również dałem mniejszy, dodałem jeszcze drugi filtr, mniejszy filtr, żeby, żeby, żeby była mocniejsza filtracja tej wody, żeby ta woda była czystsza. Nie mówię, że ten filtr, y, Tetra nie daje rady, bo, y, po czyszczeniu tego filtra to byłem w szoku miesiąc czasu, miesiąc czasu i, i woda była czysta, a filtr był tak zajebany, taki brudny, że no, że strasznie. Ogólnie akwarium wygląda tak, dobrze się sprawuje, woda czysta jest, korzenie mi nie farbują, yy, krewetki się dobrze czują, mam te dwie krewetki, chcę właśnie dokupić. Tylko poczekam, jak samochód odbiorę z warsztatu, bo samochód mi walnął i stoi mi w warsztacie, to wtedy jak odbiorę samochód, to kupię właśnie, dokupię krewetki, dokupię samic-, samiczkę dla Ramirezy, yy, dokupię neonki Iniesta, yy, dokupię jedną klatkę samicę, yy, bo ta dostaje w dupę od tego samca. Cały czas ją gania, nie daje jej spokoju, cały czas jemu się chce. Niewyżyty jakiś ogier jest. Yy, no i to by było na tyle. Yy, zadowolony jestem, że mi się udało wreszcie pozbyć tego cholerstwa, tej ospy. Mam nadzieję, że ona nie wróci, yy, bo naprawdę to robi ta ospa spustoszenie i ryby się źle czują. Yy, moja walka była taka, że podniosłem temperaturę, tak jak właśnie mi żeście mówili, do dwudziestu dziewięciu stopni. I rybom było ciężko, naprawdę, ale to było tylko przez pewien okres. I podawałem cały czas ichtio. Wody nie wymieniałem w ogóle na czas leczenia. W ogóle, w ogóle woda nie była wymieniana.
I codziennie podawałem, mm, tak, yy, pierwszy dzień podałem dwadzieścia pięć, później dwadzieścia i później piętnaście kropli ichtio. I potem znowu dwadzieścia pięć, piętnaście, dwadzieścia i piętnaście. I tak znowu dwadzieścia pięć, dwadzieścia i piętnaście. Walka trwała, czekajcie, od dwudziestego drugiego to jest dziewięć dni, tutaj dziesięć, dziewiętnaście dni walka trwała z tą ospą. No i, i wreszcie, wreszcie doszło do skutku, że ją wypędziłem z tego akwarium. Nie ma. Na szczęście udało się. Szkoda tylko rybek i szkoda tej ramireski i tych neonków i, i, no i szkoda mi tych nurzańców, bo nurzańce mi się bardzo podobają, a no padły mi. Mam nadzieję, że puszczą, jak kupię te pałeczki mm, z tym nawozem i powkładam. I słyszałem, że te pałeczki pomogą w rozrastaniu się tych, tych nurzańców i w ogóle w rozrastaniu się tych roślinek. A, również mi padła tutaj, co miałem tą, tą trawkę taką małą, też mi ona pogniła, pogniła się cała przez te ichtio. W ogóle wszystko mi spadło i, i no i tak to wygląda. Te, te twardsze roślinki, te wytrzymalsze y, są, rosną, y, żabienice rozrastają się jak głupie, anubiasy również, sprzyja im to środowisko tutaj. Te tutaj na tym korzeniu bardzo się rozrastają, zresztą widać, są pięknie zielone. Tutaj troszkę maglonów, tutaj o widać na tym troszkę maglonów, ale to nie wszystkie. O, tutaj na tym korzeniu nie mają glonów, korzeń oczywiście widać zielonkawy jest, ma glony i będę musiał właśnie coś z tym zrobić. Zapewne kupię sobie, jeżeli dostanę otoski, to kupię sobie te otoski. Tego suma syjamskiego będę chciał jednego oddać, on jest duży i robi mi też tutaj troszkę spustoszenia, nie lubię go, goni mi inne ryby, schował się on tutaj ten, o tutaj. Facetka chciałem otoskę, a facetka mi sprzedała właśnie <laughs> suma i, i, i tutaj dzięki wam, dzięki wam się dowiedziałem właśnie, że to jest ten sum, a ja byłem cały czas wielce przekonany, że to jest otosek. <laughs> No, taka niewiedza. No i to by było na tyle. No jak widać, akwarium się trzyma. No tutaj korzenie nawet anubias wypuszcza sobie, fajnie to wygląda, niech sobie puszcza. Akwarium się trzyma i, i ma się dobrze. Napowietrzam go cały czas, jak widać. Drugi filtr włączony też od niedawna i woda jest czystsza, klarowniejsza się zrobiła. I C O dwa podawałem, no ale skończyło mi się te C O dwa. Podawałem C O dwa na, na czas właśnie leczenia na samym początku. No a teraz, teraz mi się skończyło i będę musiał sobie zrobić sam bimerownię, nie będę już więcej niczego kupywał. Zrobię sam i tak jak na internecie jest tam pokazane i Przetestuję to wszystko. To by było na tyle. Mam nadzieję, że akwarium Wam się podoba. No i cóż, no, z mojej przygody z tą ospą, moja przygoda z ospą już się skończyła. Teraz będę walczył o nurzańce, żeby mi przetrwały. A zatem mm, dzięki za podpowiedzi, dzięki za wsparcie, jeżeli chodzi o to leczenie, dzięki za e, podpowiedzi, wielkie podpowiedzi, bo z tym ichtio, również z tą temperaturą, jak i z tymi tabletkami. E, tych tabletek na razie nie używałem, nie pamiętam jak one się nazywają, ale nie używałem, ale mam nadzieję, że już nie będę musiał ich używać, ale jeżeli będzie, będzie znowu jakaś taka sytuacja, to je przetestuję, może roślinki nie dostaną tak po dupie i szybciej wyleczę rybki. To by było na tyle, dzięki za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia, hej, trzymajcie się.